No witam was serdecznie, ja jestem spliter, to jest kolejny już szósty odcinek serii Pyknijmy w Batman Arkham Asylum. E, jak widzieliście, mm, musimy cofnąć się do windy.
Welcome to Arkham Asylum. Our staff are here to help you.
O, i tutaj mamy ten przykład. E, w tym prezencie siedzi taki koleś, który jest mm, z nożem i on jest dosyć szybki. I jego musimy po prostu w taki sposób załatwić, że e, no po prostu musimy pierw go ogłuszyć peleryną, a dopiero potem go e, a dopiero potem z nim skończyć.
Remember, a happy patient is a quiet patient. Welcome to Arkham Asylum.
E, więc e, na czym to ja skończyłem? Tak, mamy udać się do windy. E, w poprzednim filmiku ocaliliśmy doktora Chena, Kellermana i doktor Young.
When Holiday advises Bill you won't believe the premier psychiatric evaluation and rehabilitation center in town.
No i teraz właśnie się wracamy do, do nich, a następnie do windy. No tu ich chyba widzicie teraz.
Everyone knows the story
Did you find them? Are they okay?
Yes, they're safe now.
Batman, we've got another problem.
I need to get back to the mansion. All my research notes are there. We can't risk Joker getting his hands on them.
It's not safe, Doctor. The island's a war zone. You won't stand a chance.
It's my life's work. You really don't have the authority to...
I'll get her there, Batman. You ask me, it's about time for a little payback.
I don't like it, but... Who called the elevator?
Wasn't us. It's coming from the lower floor.
Cash, take Doctor Young. Get her notes and then find somewhere safe to hold up. Everyone else, go to the observation room. Barricade yourselves in.
No i widzimy, że mamy towarzystwo. Trzech facetów, którzy są uzbrojeni w broń palną. No nie lubię tak, mm, tak wiecie, grać na nich, bo oni teraz niby są oddzielnie, ale oni nawzajem, ale oni siebie nawzajem widzą. Jeżeli bym teraz kogoś zgarnął, to podejrzewam, że pewnie by się rzucili na mnie wszyscy. Ten na dole jest chyba niżej. Tego mogę kopnąć w locie, ale tego chyba nie zrobię.
What kind of psycho built this place? Don't look like no hospital I ever been in.
Tak go nie ściągnę. Hmm. Wybaczcie za takie przeskakiwanie z gargulca na gargulca, ale no inaczej się ich nie załatwi. Musimy czekać na odpowiedni moment i jeżeli zgarniemy już jednego, to już z następnymi pójdzie znacznie szybciej.
Ain't hospital supposed to be clean? This place stinks.
No tego nie zgarnę, bo przecież tamten nie zauważy i, i będzie ze mną źle. O tak, o to mi chodziło, dokładnie o to. No jednego już mamy mniej. Teraz oni się tutaj do niego zlecą, więc musimy to dobrze rozplanować, tak. Ten tutaj leci. Mm, tego... Tego ściągniemy tak, tego ściągniemy z lo- w locie. Mhm.
That the best you got, Batman?
W sumie ten kolo to mógł już do mnie stamtąd strzelać, ale skoro tak chciał, to proszę. No i poz- pozbyliśmy się ich, tylko teraz pytanie, gdzie jest ta winda? Mm, jest gdzieś tutaj. Nie, tu są jakieś, nie wiem, łazienki. Ona jest chyba na górze. Tak, jest na górze, tutaj. No i wsiadamy.
Too easy. Oh, think about it. I've got you trapped in a little metal box, hanging precariously over a deadly drop.
No i tutaj kolejna rozmowa z Jokerem.
What say I just blow the emergency brakes and drop you like a sack of puppies? Say goodnight, Bats. Boom! <laughs>
Dowcipny jest ten Joker, naprawdę.
Got a few more surprises in store for you. Prepare to face your fears. All of them!
No i tutaj mamy już takie lekkie powiązanie do tego, co będzie dalej. Już widzimy, tu był taki gaz. Batman się już tutaj, widzimy, po, no po prostu kaszlał. No zresztą zobaczcie sami, co się będzie działo zaraz. No i teraz pytanie za sto punktów. Kto to był? Eee, no tutaj, jeżeli ktoś oglądał Batmana, no to już chyba wie, o kogo chodzi. Mm, no zresztą, w tym odcinku będziemy z nim walczyć, więc, e, więc zobaczycie, kto to tak naprawdę był. Teraz za kim ja mam iść? Za tymi śladami chyba.
Oni są tam, ale stamtąd przyszedłem z tej windy. Winda jest zamknięta, więc po prostu musimy rozprowadzić żel wy-, wy-, wybuchowy na e, tą ścianę. I bum. Dobra. Mhm. Tu nic nie ma. A nie, jest tutaj jakieś przejście. Szczerze mówiąc, gdy pierwszy raz grałem w Batmana i zobaczyłem te, tego kolesia, który tak był przy tej szybie, to się trochę przestraszyłem. Ale... O, widzicie, komisarz Gordon. No z tego powoli się taki thriller ro-, y, robi. Dobra. Musimy szybko iść do tego Gordona. Przecież wzywał naszej pomocy. O, tam sobie siedzi. Po cichutku. No weźmiemy, dobra. I biegniemy do niego. Zwróćcie uwagę, że Batman ma teraz czerwone oczy. Nie wiem, od czego to zależy.
I'm sorry, Jim.
No i widzimy, komisarz Gordon, niby komisarz Gordon nie żyje.
Barbara. I... I'm sorry.
Teraz spróbujemy się połączyć z wyrocznią, jednak
I was too late.
The number you've dialed isn't available.
jakieś zakłócenia są.
Please leave a message after the tone.
Mhm, właśnie.
Barbara, are you there?
Please hang up your phone.
Znajdź zabójcę komisarza Gordona. Idziemy. Ta muzyka też robi swoje. W tej, w tej kostnicy nie ma nic. Mm, dlaczego? No bo przeszukałem to z tamtej strony. Z tamtej strony. Gdy, gdy grałem to w pierwszy i drugi raz i nic tam nie było. I gdy wyszliśmy, mamy teraz kostnicę. No i co jest w tym worku?
Father.
Ojciec Bruce'a.
Should have stood up to him, son.
Ale zwróćcie uwagę, że są trzy worki. Wiadomo, jeżeli leży ojciec, to obok musi leżeć matka. No właśnie.
Mom?
A co leży w trzecim worku? Ja wiem. A wy? No właśnie. To był nasz stary kolega Strach na wróble. No i okazało się, że to właśnie on wprowadził tę truciznę tam. No i widzimy, ten świat trochę się taki inny zrobił. Tutaj widzimy takie wszystko lata w powietrzu, wszystko jest takie pourywane i w ogóle. No a tutaj mamy cutscenkę, która zapowiada pierwszą walkę ze Strachem na wróble. Tych walk jest dokładnie chyba trzy. Wiadomo, im wyżej, tym trudniej.
Co musimy zrobić, żeby tego stracha na wróble pokonać? Otóż musimy podejść do tego dużego reflektora, który jest ze znakiem Batmana. Musimy tak to zrobić, żeby po prostu ten strach na wróble nas nie zauważył, więc co? Więc szybko biegniemy. Tak. To jest na razie jeszcze prosty poziom, bo w dalszych poziomach jeszcze ten strach na wróble z tych swoich strzykawek, które ma na rękach, po prostu e, wypuszcza takie szkielety, z którymi musimy walczyć. I na, i na, i na, i na dodatek tego wszystkiego ten strach na wróble się na nas patrzy. Jeżeli nas zobaczy, no to... Znaczy patrzy na nas, no próbuje się na nas patrzeć. Tak. Szybki skok. I tutaj mamy tą ścianę. E, tylko tutaj zobacz. Dobra, lecimy szybko. Hmm. No kurde, pomyliły mi się znowu przyciski. Znowu nie wyszło. Dobra, teraz. Szybko rozprowadzaj. I wracamy. Dobra. Teraz to wysadzimy. To skupiło uwagę stracha na wróble. On będzie teraz nas dokładnie te przeszukał. Wow, wow, wow. Mało brakowało, by mnie złapał. On będzie dokładnie teraz przeszukiwał ten obszar. W sumie to chyba trzeba uciekać, jak on się patrzy tam, gdzie teraz stoimy. I chyba teraz tak też zrobię. No właśnie, dobra. O to chodziło. Tak. To jest szybki skok. No i reflektor już jest w naszych rękach. I nas trochę na wróble. Włączamy. No, życiorys. No i tak wyglądała pierwsza walka ze strachem na wróble. Dobra, teraz wracamy.
Can you hear me?
No już teraz jest wszystko dobrze.
Bruce, what's going on?
Oracle, I'm okay.
What happened? I lost contact. Are you sure you're all right? Have you found my dad?
I'm fine. Had a little run-in with Scarecrow, slowed me down. I'll get back to you in a bit.
No już widzimy, mamy strzałki. Po tych strzałkach mamy się kierować. Idziemy. No, jak widzicie, to nie był wcale komisarz Gordon, tylko to był policjant.
It was important. Crane's gas must have affected me more than I thought.
Eee, w tej windzie już, gdy Batman się dusił, on był wtedy już tak lekko potruty i po prostu miał takie iluzje.
Lost, little bat? Having trouble figuring out what's real and what's just a figment of your twisted little mind?
Mm, było to spowodowane właśnie tą trucizną.
Same here.
Just roll with it, Bat.
No i jakby Batman po prostu, mm, no po prostu był osłabiony i nie wiedział, co się z nim dzieje.
It gets easier once you get in. Really does.
Wow, myślałem, że tutaj nie wyskoczą ci zbirowie. Tego sobie ogłuszymy. W pierwszej kolejności załatwię tego, bo on jest szybki, on często nas kontruje. No chodź. No i koniec. Dobra.
Listen, no more tricks. Just one last puzzle and you can have Gordon.
Po schodach szybko. Tutaj, tutaj.
And a little more. <laughs> Oh, I can't wait. Your precious police commissioner is just through the glass. Take a look.
Tu stoi Harley Quinn.
Harley's under strict instructions to kill the old man if any of our guys even think you're in the room.
I tu siedzi prawdziwy już komisarz Gordon. E, więc co? Więc po prostu musimy go uratować tak, żeby nikt nas nie zauważył.
Down there, I've told them all you're on the way.
Ale wydaje mi się, że to już pozostawię sobie na kolejny odcinek.
So here's the deal. If you can find a way to get to Harley without anyone realizing, I'll give you your next present.
Mm, bo naprawdę mm, no to nie będzie krótkie.
Fail, and the old codger dies.
Przede wszystkim trzeba wszystko robić dokładnie, nie mogą nas wykryć.
Hell, I may even give you Harley.
E, więc co?
It looks like you could use a new sidekick.
Więc ja się już z wami żegnam. No i do usłyszenia.